Siemanko i witajcie, bitwy na żywo Gonzalo. Kolejny pojazd, który możecie zdobyć w tych paczkach chińskich. Dzisiaj go sobie omówimy, bo może wam wyleciał ten czołg. Gonzalo na papierze wydaje się być bardzo przeciętną, słabą premką. Natomiast w praktyce, od razu wam mówię, że mnie ten czołg zaskoczył pozytywnie. Moje pierwsze wrażenia, naprawdę byłem w szoku, jak dobrze mi się grało tym czołgiem. I zobaczymy, jakie teraz będą drugie, powiedzmy, wrażenia. No, to działo na papierze nie ma celności, ale praktycznie wszystko, pamiętam, że ten niecały rok temu mi wchodziło. Mamy tu pociski przeciwpancerne, 440 uszkodzeń, ale są też hesze, heki, które mają 530 uszkodzeń i 209 penetracji, typowo jak na brytyjski czołg. No i jeszcze heki, które mają 60 penetracji i 530 uszkodzeń. Mój strzał w KPZ mogłem oddać właśnie z hesza czy heka, bo on był bokiem i zapomniałem, tak trochę się zagadałem i z tego nie skorzystałem, dlatego ja AMX-a to już załaduję tego przeciwpancernego. No i cyk, kolejny strzał wchodzi. Co do pancerza, identyczny pancerz jak w wypadku Kalibana. Ósme tiery będą się odbijać. Jak ktoś załaduje golda, dobrze wyceluje, to oczywiście, że się wbije. Natomiast no dziewiąte tiery, dziesiąte powinny nas przebijać bez żadnego problemu. Porównując jeszcze do Kalibana, to tu nie mamy magazynka, mamy takie zwykłe pojedyncze działo, które jest celniejsze, ale nadal ono nie ma jakichś świetnych parametrów pod względem celności, bo 0,45 bazowo to jest słaby wynik, ponad 3 sekundy czasu skupiania to jest słaby wynik, ale mamy na przykład lepszą prędkość maksymalną, 37 km na godzinę na czołgu ciężkim jest to ok, bez szału, ale ok. I to działo trochę wymusza, żeby postawić na celność, dlatego grałem ze stabilizatorem, dyrektywą na stabilizację i jeszcze dorzuciłem ten nowy moduł, który był w operacjach świątecznych, który skraca czas skupiania i jeszcze zmniejsza celownik dodatkowo eksperymentalny, ale myślę, że śmiało system kontroli ognia też może tutaj zdać egzamin. Wygrywamy 3-2. Wszystko kreuje się na to, że my tą zerówkę sobie zdobędziemy i tą część mapy, a tą możemy oddać. Ja jeszcze czekam, a może kontra popełni błąd? Może i nie, bo już wraca do garażu. I tutaj sensownie myślę, żeby podjechać sobie pod środek nawet mapy. Tam mogą mi być niszczyciele do prawej. Nawet mógłbym być trochę takim czołgiem przełamania. Tylko tam jest Progetto, dobra, no nie. Nie wiadę w ISU i Progetto. ISU jak mi huknie i Progetto, magazynek, no to ja tego nie przeżyję. Poważnie. Oj, oj, oj. Biały smok się wychylił i zaskoczył mnie. Pół HP straciłem tym jednym strzałem niestety. I tak pod względem punktu wytrzymałości, no to bitwa na razie wygląda na minus, chociaż pozycyjnie to wygląda dobrze. Ja zostanę w tym miejscu, żeby podświetlać te czołgi. Może dla naszej artylerii, chociaż też vice versa ich artyleria może do mnie strzelić.
I wydaje mi się, że ich artyleria będzie mieć lepsze bicie na mnie. Natomiast bardzo liczę, żeby moi sojusznicy jakoś może złapali kąty. O, i dostaję tu połowę po spocie, fajnie. Broń Boże, ja nie mogę się teraz wychylić, bo jak ja się wychylę, to na pewno Isu, Hori, Su będą we mnie wcelowane. Ja tylko tak sobie tu zostanę. Sprawdzę, czy tego nie zaświecę KPZ-a. Zobaczymy, czy tego KPZ-a jeszcze tutaj nie ma. KPZ chyba się cofnął. No i dobra, jest przełamanie nasz IS trzeci. Tam jedzie sobie już głęboko. Oj, dostał pewnie od Su. Teraz od tego Consiviera. Myślę, że Is może zaraz coś pokazać. O ile dojedzie oczywiście. Chociaż teraz ja trochę za wcześnie się wychyliłem. Mogę być jeszcze wykryty. Hori zostało też wykryte. No i trochę się odbiliśmy od tamtej strony niestety. Nie mamy takiego przełamania, którego nam brakuje na tej zerówce. O, biały smok padł i nasze T92... Aj, chyba zostanie wykryte. Ale może coś tu zaświeci T92, jeżeli żeby strzelił. Su po prostu wjechało jak do siebie. Jest na spocie artyleria. Celuje się w artę. No i trafiam, ale nie polosowało. Myślałem, że rozwalę na jeden strzał. Szkoda, bo ta arta może być uciążliwa. Jeszcze gdzieś tu Su jest bez spota. Nasze Progetto wygrało na wodzie. O, ja zaświeciłem Hori bokiem. Przodem 450. Ta penetracja, która jest tutaj 240, ona robi robotę. Na przeciwpancernych. Pokazuje się Su, ale za bunkrem. Ja w ogóle dostaję po asyście, więc miło to jest. Więc to jest to bardzo miłe dla mojego wyniku. No i teraz pytanie, czy Su gdzieś tu się wychyli. Ja mam gotowego HEK na Su, ale też jak widzicie jest Progetto i Progetto ginie. Hori tutaj. Ja z wielką chęcią bym strzelił do Su, bo już widzę tego HEK. Oj, Isu bez spota rozwaliło to 9-2. A ja teraz wykryłem Hori. <gasps> Nie trafiłem go, mogę mieć spota. A jednak mam. Niestety. Artyleria ciągle żyje. Nasza arta nie trafiła w Hori. No ta bitwa jeszcze nie jest wygrana. Tu może się dużo dziać. Nie wiem, jakie działo ma Isu, bo gdybym nie był na jeden strzał od niego, to mógłbym spróbować podjechać czerwoną linią. O, Kanon jak Pancer to robi. No dobra, zobaczymy, za ile Kanon jak Pancer zbierze. Su tutaj się pojawia. Pada nam plaża, do Su nie mogę strzelić, celuję się w Isu.
Zaznaczę, że pomogę ci. Teraz byłby dobry moment, żeby nasz kanał nie podjechał, no bo wszyscy byli skupieni na plaży, a nie na tej flance. A teraz Su na przykład gdzieś może się przestawić. O, typ został rozwalony przez ISA 6B, to ciekawe. Jedzie kan jak pancer. Jest ISU, ale schowane. Niestety schowane. O. Jakieś piksele miałem do tego ISU. Skupiam to działo. No sami zobaczycie, jaki to jest wielki celownik. Pytanie, czy ISU się pokaże. Dobra, może strzelę na ślepo. Tak, teraz? Nie, to nie weszło. Nasz Indian wjeżdża. Tu może być to Su. Ja muszę załadować HK. Zdążę? No nie, nie zdążyłem. No nie, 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 nie. Jeszcze jestem wykryty i ISU może mnie strzelić. Oj, zginął nasz Indian. Chowam się od ISU. Ale to Su teraz do mnie strzeli niestety. ISU mnie powinno przebić łatwo. Jadę przed tym drzewem tak, żeby nie zebrać, nie dostać spota, ale ktoś już mnie wykrył. Niestety, jestem na strzał. Sprawa się bardzo komplikuje, bo <laughs> chciałem pacnąć z tego HK, w konsekwencji sami widzieliście, że teraz właśnie zginąłem, ale oddałem za 520. Nie wiem, mogłem od dołu próbować świecić go na 50 metrów dla arty, no można było zagrać to inaczej. Myślałem, że może tutaj będę tak wychylony, że on na wieżę będzie mieć problem, żeby mnie strzelić. Trudno. Karelia. Losowanie na ósemki z jedną artylerią. Celuje się w narożnik. Może ktoś tu się wychyli. 122 gra od prawej. O. Dwururka, ale ona taka łatwa do przebicia nie będzie. Jak nie pokazuje dolnej płyty. Pokazuję, mógłbym spróbować. To takie 50 na 50. O, i z szósty też, ale bok wieży. Mamy to 427. To jest dla mnie niesamowite, że wszystko praktycznie co strzelam, to trafiam, przebijam, dobrze to leci, dobra penetracja, gram na normalnej amunicji. I może to nie jest najlepszy potwór, jeżeli chodzi o te uszkodzenia na minutę, ale to działo, mimo że nie ma też dobrej celności, ma coś w sobie takiego, że jakoś mi siedzi. I to jest szczera opinia po prostu na temat tego czołgu. Nie mówię, że to jest najlepsza premka, musicie ją mieć czy coś. Według statystyk wydaje się być to czołg beznadziejny i niepotrzebny, ale on daje radę, spisuje się i śmiało można go zaliczyć do takich czołgów, moim zdaniem, przeciętnych, przeciętno dobrych.
Nieidealnych, natomiast swoje potrafi zrobić i zaskoczyć pozytywnie. To jest moja opinia co do tego pojazdu i będę ją chyba podtrzymać przez cały ten odcinek, chociaż zobaczymy jeszcze kilka bitew przed nami. Buras jedzie w dół, Progetto, na dole ten Squall mnie korci, ale on już HP nie ma. Szukam Progetto. Może na Progetto załaduję Golda? Bo Buraska tu jest, oj, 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 może Buraska jakoś? Nie, Buraska schowana. No i uwaga, uwaga, czy trafię w Progetto? O, tu jest inne Progetto. Czołg ciężki. <laughs> Dobra, było warto. Chciałem wam powiedzieć, że strzelanie z Golda na brytyjskich czołgach, tym bardziej, że to jest czołg premium, za bardzo się nie opłaca, bo no dużo kredytów kosztują te hesze, no ale za 900 uszkodzeń na pewno było warto. Teraz wrócę do przeciwpancernych, dostałem spota. Chyba od tego drugiego czołgu, nie wiem co to jest, Udes. Udes gdzieś gra w krzaku. Czy tu mógł wjechać Udes? <gasps> Kurczę, no już strzelałem. Ajajaj, nie wiem czy teraz zdążę. Zdążę. Ja mogę go przebić z tego hesza tak naprawdę. Dobra, załaduję hesza. On pewnie strzeli. Aha, nie przebiłem go jakoś spektakularnie niestety. Więc nie opłacało się. Nawet mógłbym go przebić z HEK-a, tak mi się wydaje, ale już nie będę kombinować. Okej, on padł. Dobra, coś mi tak śmierdziało, no bo nie wychyliłem się na dwururkę, a zapaliła mi się żarówka. To znaczy, że gościu był albo tu, albo tu, albo tu, tak? No innej opcji nie było. Podjeżdża dwururka, ja mam przeciwpancerne, jest na jeden strzał. Gdzieś tu może po włazach, po dachu? Nie, nie udało się go przebić. Dobra. Zaczynamy przełamanie. Nie wiem, czy będzie jakikolwiek niszczyciel za tym kamieniem. Możliwe, że tam nikogo nie ma, dzięki temu moglibyśmy podjechać. Też cofnięta jest Vipera. Spróbuję, spróbuję, spróbuję. Od boku przebijam jeszcze spod palm. Bajka, po prostu bajka, co tu się dzieje. Ile oddałem? 3 strzały z przebiciem i mam 2200 damage'a. A dla porównania myślałem wcześniej, że Caliban po prostu jest o wiele lepszą wersją Gonzalo i Gonzalo jest niepotrzebny w tej grze. Natomiast Calibanem to jest prawdziwa ruletka i nie robię takich wyników jak Gonzalo. Może też jakimś ekspertem super wielkim nie jestem i nie grałem po setki bitew oba pojazdami, ale no takie są po prostu czyste statystyki, że na Calibanie zagram jedną gierkę na 5, gdzie zrobię ten wynik, a tu zagram 3 średnie bitwy, jedną bardzo dobrą, jedną dobrą No i w konsekwencji ta średnia wychodzi o wiele, wiele lepiej. Na Buraskę mogę załadować zwykłe haeki i to będzie dobry boost do moich uszkodzeń, jeżeli znajdę, trafię i przebiję. A powinienem, bo tu na haekach zwykłych 60 penetracji może styknąć. Jest jednak Buras tam. Dobra, strzał taki. No jakby to weszło, to by było niesamowite. Jest jeszcze drugi Buras, który był po lewej. A dostałem jeszcze <clears throat> też po asyście, więc fajnie. GSR schowany. Niestety, ale jestem na magazynek od tej Buraski. Jak ona zacznie do mnie... Przebiłem, ale za 500 tylko i wyłącznie. Nie wiem, czy miał tylko jeden pocisk, czy o co tu chodzi. Chyba tak, chyba do kogoś wcześniej strzelił. Buraski nie ma i znowu asysta wpada. I mamy ponad 5000 łączonych uszkodzeń na Gonzalo. Nie mam tutaj odznaki mistrzowskiej as pancerny. Jestem na moim prywatnym koncie. Wcześniej ten odcinek nagrywałem na koncie CC-kowym bodajże. Oj, ale teraz zobaczymy, czy to wejdzie. On nie trafił. Ale mi wchodzi 437. No z tego golda to nie opłaca się za bardzo strzelać, bo nie ma dużej różnicy w uszkodzeniach. Nie wiem, czy zauważyliście. Bo tu 440, 500, tak? A dużo kredytów trzeba wydać, a to jest mimo wszystko czołg premium. No i fajna bitwa za nami. Druga bardzo obiecująca, też dobre strzały. Mapa Erlenberg, dużo niszczycieli czołgów w tym matchmakingu. Ponownie widzimy się na 8 tierach. Zastanawiam się, czy przejechać. Zobaczymy, co się stanie z dwururką. Taki może królik doświadczalny, bym powiedział. On wjechał głęboko. No dobra, ja na razie nie będę przejeżdżać, nie chcę zabrać od TS-a. Nie wiem, czy jakieś czołgi będą tutaj na wprost. Chociaż nasze medy Pantera i GSR powinny to wykryć. Batchat przejeżdżające i tam w ogóle te medy wszystkie są. Załaduję te haeki zwykłe. O. Ale Skorpion też miał na mnie bicie, bo wcześniej ta żarówka mi się zapaliła. I niestety zebrałem. Zobaczcie dokładnie, zebrałem w to miejsce. Co ciekawe. Dobra, spróbuję oddać. O, może batchat, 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 batchat. Nie, schowa się. Ja raczej spota nie mam. Tu mam tego Skorpiona. On jest za wrakiem. No korci. Batchat, batchat, batchat. Niestety, za wolne pociski. Te hajeki są za wolne, żeby oddać tego typu strzał. One lecą 600 metrów na sekundę, a hesze są szybsze, o wiele szybsze. Prawie tam 900 metrów na sekundę. Dobra, taki strzał. <clears throat> I zgąskowałem go, ale może dzięki temu dostanę po gąsce, chociaż 650, no. Lepszy ryc niż nic. Sekunda do przeładowania. No, nie da rady. Muszę pamiętać, że jeszcze mam tego spota, więc chwilę się wstrzymam.
Natomiast moje czołgi lekkie mogą coś zaraz... Kurczę, no... Na ślepo chyba dostałem, albo jeszcze byłem wykryty. Oddałem ja strzał na ślepo. No i ta wymiana wychodzi tragicznie, no bo zebrałem dwa strzały. Strzeliłem raz w gąskę i w sumie to nic nie mam. Strzał Skorpiona. O, coś jednak mam, ale to jest w ogóle nieopłacalna wymiana. Niestety, ale to się źle prezentuje. Nie wiem, czy Skorpion strzeli jeszcze raz na ślepo, czy nie na ślepo, boję się. I tego mocno obawiam. Ta Bezeta strzeliła, nasz X-em nie przebił. Ja chciałbym coś zrobić, tylko nie mogę tak przejechać, bo TS do mnie strzeli. Nie mogę tak przejechać na drugą stronę, bo BZ do mnie strzeli. Jeżeli tak pojadę, to może Batchat czy Buras mnie wykryć i dostanę znowu od niszczyciela i zginę. Więc trochę tu jestem zamknięty. Też nie mam tych HP-ków, żeby powalczyć. O dobra, może wceluję się po prostu znowu w te czołgi, bo nie wiem, czy mam coś innego do roboty. Spróbuję się wcelować na przykład. Padł Batchat. Nie wiem, gdzie jest LC Even. Idealne dla mnie byłoby... No w sumie teraz będę mieć fajne bicie. Tam jest Buras T44. Dobra, załaduję Golda. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, festiwal strzałów na ślepo, moi drodzy. Możliwe, że to weszło. Bałem się, że zostanę wykryty, ale LC Evena nigdzie nie ma. Tu w pobliżu. Więc ja sobie postrzelam. No nie mam co robić, przegrywamy. Może to też weszło. I tak to się żyje w tym wocie. Stoimy w miejscu i klikamy. Dobra, no jeżeli ktoś tam stoi, to na pewno raz dostał. Nie ma innej opcji. Oddałem tyle strzałów na ślepo. Oho, jest Elcek, a ja akurat ładowałem. <laughs> Szkoda, szkoda, że ten Elcek tak sobie przejechał teraz. Jeszcze mam spota. Wow, trafiłem to. Trafiłem to, proszę państwa. Ważny strzał, natomiast Elcek ciągle żyje i to jest duży problem. W sumie mały, ale duży. <laughs> Ja wiem, że stoję tylko w jednym miejscu, czołgiem ciężkim, no ale serio, gdziekolwiek wjadę głęboko, od razu te medy od boku mnie rozwalają. Nie mam tyle HP, przez to, że ten skorpion tutaj mnie dwa razy trafił, to zniwelowało mi to jakiekolwiek możliwości. Jest Elcek, tak jak sądziłem, ale żeby to trafić, to trzeba mieć dużo szczęścia.
O, może się uda go dobić, tylko nie wiem, czy przeładuję na czas. To było super, ultra ważne. Kurczę, zniknął. Tutaj łamią się drzewka. Nie wiem, czy na ślepo nie strzelić. Jeden trafiony strzał. O! Trafiło Progetto, super. Dobra, przejeżdżam do miasta, w sensie do końca miasta, tak żeby mieć jakieś bicie może na tego swaka. Dojadę sobie w okienko. I teraz pytanie, czy swak zostanie wykryty, tylko przez kogo, no? RHM go raczej nie wykryje, ISU też nie. Taka sytuacja, 2 minuty do końca bitwy. Ewentualnie mógłbym spróbować podjechać sobie pod te nasypy tutaj. Na przykład razem z SMMV. Możemy dojechać tutaj, to jest maksimum. Potem możemy dostać z lewej, z prawej i to nie będzie miało już sensu, ale spróbujmy coś wykonać. Przegrywamy minus 1700 HP, ale czołg więcej. Dobra, spróbuję dojechać do prawej. Oho, zaświeciłem Skorpiona. Zjadę sobie tu na dół. Tu powinienem być w miarę bezpieczny. Podjadę sobie wodą na tego Skorpiona. Skorpion na strzał, ale Swak już dobija naszego SMMV-a. No i teraz tak, jeżeli ja zostanę wykryty, to zostanę pewnie w plecy. Ale jest minuta do końca i no nie mam wielkich możliwości. Teraz pytanie, czy ktoś tutaj mnie nie zaświeci. Bo jest tu przełamane drzewko. Ja na razie spota nie mam. Zobaczymy. Jest buras, tak sądziłem. Chciałem tam strzelić na ślepo. No ale to będzie koniec bitwy niestety. 970 damage'a pokazuje. Zobaczcie sami, czy trafiłem coś na ślepo. Posterunek. Ostatnia bitwa przed nami. 4 czołgi lekkie plus artyleria, 3 niszczyciele. Podjadę na środek, zobaczymy, może uda się wpakować jakiś darmowy strzał w spóźnionego lighta, meda. Może ktoś będzie wjeżdżać bez pancerza. Myślę, czy te heki, czy może te hesze załadować. Heki na buraskę z przodu powinny styknąć mimo wszystko. Zobaczymy, czy on będzie wjeżdżać. To jest pytanie. Jest buraska wychylona? 619. No nie mam pytań. No co to w ogóle jest? To działo. Dobra, teraz wceluję się w jakiś czołg ciężki, który może jechać na balkonik. Tutaj w tym miejscu jest taka szansa. Zobaczymy, czy kontra jest wychylona. Kontra zaczyna się wychylać. Zaświeciła fałkę. Fałka może jechać głęboko. I my będziemy mieli darmowy kolejny strzał. Ta fałka, no źle to rozgrywa. Chyba już nie pokaże się. Lynx, zobaczcie, że wjeżdża na górę. Korzysta z momentu, że nie jestem tutaj na posterunku, na mapie posterunek. A tu Squall dostanie ode mnie. Szkoda, że nie hekiem, ale dobra. 483 to jak najbardziej spoko.
Lynx tam kombinuje, Burask zjechał na dół. A nie, bo on był cały czas na dole. Dobra, tutaj te lighty. Archema spota. LC jest tutaj. To im został jeden LC event, który nie został wykryty jeszcze przez całą bitwę. A Lynx zjechał na dół. Ten Lynx będzie coś głupiego robić. Więc ja się na niego przestawiam. Myślę, że mógłbym go wyciągnąć. Dlatego chciałbym się ustawić w tym miejscu na narożniku. Lynx zaczyna uciekać. Buras jest na strzał. Dobra, ładuję przeciwpancernego na Buraskę. Pytanie, czy ta Buraska mi się tu pojawi? Aj, było blisko, chyba trafiłem go pomiędzy wieże. On nie wie, on nie zdaje sobie sprawy z tego, że ja na niego czekam. Zaraz się ponownie wychylę. No, Buraską cofniesz się? Też muszę... Aj, niestety jestem wykryty, ale zaświeciłem RHM-a. Nie trafiłem go. Oj, oj, oj. Zaczynam dojeżdżać do chłopaków z miasta. No jestem w końcu czołgiem ciężkim, muszę im pomóc. Bo tam sytuacja się zrobi 3 na 3, jak ja dojadę. I ze spokojem powinniśmy to utrzymać, tym bardziej, że tu jedzie RHM, który będzie łatwym kąskiem do przebicia. Jest też ten Squall. Nie ma Squala. Lynx dał mi jeden strzał, szkoda, że nie obróciłem wieżę. Jesteśmy z kontrą. Borsik tu wychylił, dostał z HEK-a. Ja bym mu poprawił z tego HEK-a i to z wielką przyjemnością i chęcią. Dobrze byłoby wjechać na balkonik, jak te czołgi ciężkie nas szturmują. Zobaczymy, czy on się tu wychyli. Nie. Dobra, wracam do przeciwpancernych, wceluję się w balkon. Jestem w miarę na wieży, odbiłem, znaczy dostałem za 0 wierzmo. Spoko. Ta wieża Kalibana serio na ósmych tyrach całkiem dobrze się spisuje. Nie jest idealna, natomiast potrafi odbić. KW5 mnie przebiło, ja celuję oczywiście w garnek, dostał za 400. <gasps> Oj, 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 on ma grube działo jeszcze. Dobra. Sytuacja jest powiedzmy całkiem pod kontrolą. Zwykły przeciwpancerny. LC go powinien dobić, dobija. Jesteśmy ciągle w grze, tylko teraz on może... Okej, nie może mnie dobić. Uff. Było blisko. Burask. Burask mógł zrotować i Burask tutaj może być. Jest takie prawdopodobieństwo, o którym warto pomyśleć. Dawno nie widzieliśmy Buraski. Nasza kontra się wychyla. Pałka strzeliła. Pytanie, co zrobi KW5. Fałkę dobrze byłoby dobić. O, Buraska się zaświeciła, ok. Więc już mamy. Teraz po włazie może KW5 przebije. Tak się trochę przestraszyłem, bo nadal KW5 może gdzieś też mnie trafić we włas. A myślę, że jeszcze będę mieć okazję.
O, teraz mogę obrócić koło piątkę do naszej kontry i kontra go dobija podwójnym strzałem. Super współpraca. Jedziemy dalej po czołgi na środku. No dobra, myślę, że te czołgi nie będą na mnie gotowe. Jest Joch. Strzelił. Ja go przebiłem za 371. RHM, nie wiem, czy się będzie wychylać. Tak, wychyla się. Oj, artyleria mnie uprzedziła. Już się chowałem do tego dołka. Ale niestety nie udało się zrobić więcej. Arta. Tak czy inaczej, podtrzymuję tą tezę. Gonzalo jest ok czołgiem, więc jeżeli go wylosowaliście, to nie jest jakaś wielka tragedia, bo można się pozytywnie zaskoczyć. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym pojeździe. Trzymajcie się. To elo.